Jeżeli boli Was żołądek, macie wzdęcia nadbrzusza oraz zgagę, dziś pokażę Wam jedną naturalną rzecz i dwa badania, które potwierdzają jej bardzo korzystne działanie na tego typu problemy. Jako pierwsze pokażę Wam badanie na grupie aż stu czterdziestu ośmiu osób i to jest grupa badanych z dyspepsją czynnościową. Dyspepsja czynnościowa to inaczej jest niestrawność czynnościowa. I jeżeli macie różnego rodzaju dolegliwości, właśnie te wzdęcia nadbrzusza, ból żołądka, zgagę, ale zrobiliście szereg badań i nic nie zostało wykryte, bardzo możliwe, że to jest właśnie dyspepsja czynnościowa, czyli nie wychodzi nic w badaniach, a my dalej cierpimy. I to badanie jest podwójnie ślepe i kontrolowane placebo, a to oznacza, że ani badacze, ani badani nie wiedzieli, kto otrzyma placebo, a kto otrzyma właśnie tą naturalną rzecz, o której zaraz Wam powiem. I ze stu czterdziestu ośmiu osób aż siedemdziesiąt siedem procent tej grupy badanych zgłosiło znaczącą poprawę swoich dolegliwości. A objawy, które się poprawiły, to redukcja bólu ogólnie żołądka, bólu tępego nadbrzusza, bólu wywołanego również stresem oraz redukcja zgagi. A co przyjmowali badani? Zaobserwujcie teraz ten profil, żeby umieć mądrze dbać o swój układ pokarmowy. A badani przyjmowali gumę mastyksową, znaną nam jako mastikę. Przyjmowali trzy razy dziennie po trzysta pięćdziesiąt miligramów przez okres trzech tygodni. Badanie numer dwa, badanie kliniczne na grupie osób z potwierdzonym wrzodem dwunastnicy. Badani również przyjmowali mastikę. osiemdziesiąt procent badanych potwierdziło złagodzenie swoich objawów, ale co najciekawsze, potwierdzono badaniem endoskopowym aż u siedemdziesięciu procent badanych gojenie wrzodów dwunastnicy. Jako moja subiektywna opinia, według mnie mastika bardzo mi pomogła z moimi dolegliwościami żołądkowymi, bo mój żołądek był bardzo podrażniony. Działanie mastiki przyspieszające gojenie, ale również przeciwzapalne i przeciwbakteryjne może być naprawdę korzystne dla naszego układu pokarmowego.